W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Jezu Chryste, od pewnego czasu borykam się z problemami, które tak dobrze znasz. Nie poddaję się jednak. W moim sercu nieustannie żyje nadzieja, którą mnie obdarzyłeś. Tak bardzo wierzę, że mi pomożesz. Całkowicie Ci ufam. Jezu, wiem, że wszystko, co jest poza moją kontrolą, mogę zawierzyć Tobie. Ty zajmiesz się tym najlepiej. Odpuszczam to, czego sama nie mogę zmienić, ufając w prowadzenie Ducha Świętego. Wierzę, że On rozjaśni mój umysł. Doda mi odwagi i hartu ducha, które pomogą mi w każdej stresującej chwili. Jednocześnie pragnę codziennie pracować nad sobą. W pokoju serca aktywnie dążyć do rozwiązania wszystkich mych życiowych węzłów. Ty trzymasz mnie za rękę, więc będzie dobrze. Chryste, dziękuję Ci za Twoją miłość. Za to, że dzięki Tobie nie muszę się bać. Nie znam swej przyszłości. Wiem jednak, że każdy mój dzień pragnę przeżyć z Tobą. Ty wiesz lepiej ode mnie, co będzie dla mnie dobre. Przyjmij, proszę, moje uwielbienie. Przyjmij całą mnie i opiekuj się mną do końca mych dni. Zbawicielu, błagam, nie opuszczaj mnie. Interweniuj w każdej kryzysowej sytuacji i przepełniaj moje życie Twoim miłosierdziem. Pragnę już zawsze iść Twoją drogą. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!